Kojarzysz? Jak nie, to trzymaj się od tego z daleka. Jak tak, to siadaj, kurwa, i słuchaj. Bo nie będę hipokrytą i nie będę prawił ci morałów, ale chcę ci powiedzieć, jak może wyglądać twoje życie. Pierwsza sprawa. Jak raz zajebiesz w nosa na imprezie, to na każdej kolejnej imprezie w życiu pomyślisz sobie, ale fajnie byłoby zajebać krechę. I zwyczajnie bez tego nie będziesz mógł się bawić. Druga rzecz. Dopóki jeszcze cię na nałóg stać, to masz tylko pół problemu. Ale prędzej czy później, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent twoje życie zacznie wypierdalać się do góry nogami. Stracisz robotę, przestaniesz być w życiu aktywny, rozpierdolisz wszystkie relacje, które masz dookoła siebie i staniesz się wyrzutkiem społecznym, który zrobi wszystko, żeby znaleźć się w sytuacji, w której będzie mógł zapierdolić sobie w nos. I zwyczajnie skończysz ze złamanym życiem. Kiedyś, jak na mieście był porządek, to ćpali tylko ci, którzy znali dealera. Dzisiaj na mieście jest burdel i ćpa kurwa każdy. A mało kto jest świadomy konsekwencji, a jeszcze mniej ludzi tak naprawdę wie, co w ogóle ćpa. Bo towar na mieście jest tak rozrzedzony, że nie zdziwiłbym się, jak osiemdziesiąt procent z was ćpa jarzeniówki. I uwierz mi, mordo, nie masz tego pod kontrolą. Tak ci się tylko wydaje. Granica między normalnym życiem i rekreacyjnym ćpaniem, a życiem rozpierdolonym w pył jest tak cieniutka, że nawet nie mrugniesz i znajdziesz się po drugiej stronie. Ja wiem, że to jest fajne. Ja wiem, że człowiek przez chwilę czuje się jak jakiś kurwa Superman. Że wszystko dookoła wydaje się zajebiste. Ale to jest chwilowy zastrzyk, chwilowy efekt. Używki to depresanty. Prędzej czy później to cię wpierdoli w taką makabrę, że nie będziesz w stanie się stamtąd wydostać. Na palcach jednej ręki mogę policzyć ludzi, których znam, którzy ćpają i mają normalne życie. Względnie normalne. Bo ćpają, dlatego że nie potrafią dostarczyć sobie normalnych doznań ze zwykłego życia. I muszą spierdalać od tego życia. Dlatego nie oszukuj się i nie wmawiaj sobie, że to tylko raz przy imprezie. Nie wmawiaj sobie, że to tylko od czasu do czasu. Że to tylko tak rekreacyjnie. Bo tak nie jest. Prędzej czy później złamiesz sobie życie. Taki jest rachunek prawdopodobieństwa. Dlatego, mordo, nie ćpaj. Żyj. Życie jest proste. Nie komplikuj go sobie kokainą czy mefedronem.